Drodzy Państwo, zaistniała sytuacja obrazuje nam, jakich metod do zatrzymania strajkujących górników używają polskie służby. Nagranie pokazuje, iż pewna grupa zamaskowanych osób utożsamiających się ze strajkującymi zmienia radykalnie swoje działania, zatrzymując osobę najprawdopodobniej popełniającą wykroczenie. Filmik odwzorowuje pewien podział społeczny i będąc biernym obserwatorem zaistniałej sytuacji odnoszę wrażenie, iż Polacy są narodem, który nie idzie za głosem, jednocześnie dzieląc się na strony popierające strajk, jak i na strony, które go nie tolerują, a nawet podchodzą biernie. Czekamy na Państwa głosy. ChooseYour Movie.